Witam serdecznie. Dzisiaj polecam bardzo pyszną zupę ogórkową rozgrzewającą z dodatkiem imbiru. Możecie dodać także ser, będzie bardziej syta, idealna na tą porę roku. U mnie około 2,5 litra płynu, zwyczajnie tutaj woda. I zaczynam to gotować razem z warzywami, takimi jak do rosołu, jedna marchewka, jedna pietruszka, kawałek selera, jeden liść laurowy, dwa ziarna ziela angielskiego. W międzyczasie podduszam lekko cebulkę, do której zaraz dodaję odrobinę czosnku i przyprawy, takie jak trochę szałwi suszonej, kurkumy odrobinkę, papryki słodkiej suszonej. Dodaję do gotującej się zupy, gdzie te warzywa już są prawie miękkie. Dosypuję jedną, dwie szczypty soli, ponieważ moje ogórki to są te ze słoików, też są troszkę słone, więc tej soli już tutaj dodaję niewiele. Ważne, żeby właśnie ogórki dodać już wtedy, kiedy warzywa zmiękły, bo w przeciwnym razie mogą nam się nie ugotować razem z ogórkami. Podobnie postępujemy z różnego rodzaju kwaśnicami, z kapustą kiszoną. Zaraz też dodaję starty lub posiekany imbir, około jednej łyżki. Możecie dodać ciut mniej lub więcej, to już rzecz gustu. Taką zupę z tą ilością warzyw trzeba nieco zagęścić. Jeśli użyjecie tych warzyw stosunkowo dużo, można się bez tego obyć. Rozmieszam jedną łyżeczkę taką z brzuszkiem mąki ziemniaczanej. Też nie za dużo, żeby nie była za gęsta. To wszystko dzieje się już pod koniec. Pod koniec też dodaję żółty ser. Czekam, aż troszkę się rozpuści i właściwie jest już gotowa do podania. Uniwersalna, dobra do makaronu, ryżu czy kaszy. Naprawdę rewelacyjna, sycąca, bardzo polecam. Życzę, kochani, smacznego. Pozdrawiam cieplutko, zapraszam na kolejne filmy.